Siema, witaj. Siema, siema, elo, elo. Chcesz, żebym zrobił ci fryzurę, tak? Mamy podciąć włoski. Po prostu podciąć włoski. Zwyczajne obcięcie włosków. Jak ja tego nie lubię, jak ja tego nie lubię, jak klienci są tacy zwyczajni, pospolici. A nie masz ochoty na jakąś rewolucję? Nie masz ochoty na wyjście ze strefy komfortu? Coś ci powiem. Im częściej wychodzisz ze strefy komfortu, to wtedy potem tym rzadziej wychodzisz ze strefy komfortu, bo wyobraź sobie, że twoja strefa komfortu wygląda tak na przykład, nie? I jak ty z niej wychodzisz, to poszerzasz ten teren strefy komfortu, bo te rzeczy, które są poza twoją strefą komfortu, to jak będziesz je robić, to potem one będą w twojej strefie komfortu. Przestaniesz odczuwać ten dyskomfort i potem im większa będzie twoja strefa komfortu, to tym mniej będzie rzeczy, które w ogóle będą istniały poza tą strefą, bo już wszystko będzie w tej strefie, no i nie będziesz już w ogóle wychodzić ze strefy komfortu, bo wszystko będzie w twojej strefie komfortu, więc wychodź ze strefy komfortu. Więc wyjdziemy z twojej strefy komfortu i zrobimy ci grzyba, po prostu grzyba. Pasuje mi to do ciebie. Wyglądasz jak taka pieczara i grzyb, grzyb. Ty jesteś takim muchomorkiem, ale muchomorkiem. Dobra, no tak zrobimy. Chcesz może czegoś się napić? Nie? No dobrze. A może jednak? To może trochę wody, co? Dobra, to otwórz buzię. Otwórz buzię. I ja ci psiknę do ust. Lepiej? To super. Oj, troszkę ci na oczy psiknąłem, za co cię bardzo przepraszam, bo nie chciałem tego robić. Wybacz mi bardzo. Ojejku, jest jeszcze gorzej. Wybacz mi to. Jak? Lepiej? Widzisz mnie? Widzisz mnie? Ej, stary, widzisz mnie? Dobra. Psikamy. No. Ja zawsze wolę dać więcej wody, żeby potem nie było za mało. <laughs> To logiczne. Dobra. Okej. To ja teraz też wyjdę ze strefy komfortu, bo z reguły obcinam klienta na jedne nożyczki i nie czuję się pewnie robiąc to na dwa nożyczki. A tak po prostu jest szybciej i jestem w stanie przyjąć wtedy więcej klientów i jestem wtedy w stanie więcej zarobić. Więc wychodzę teraz ze swojej strefy komfortu, żeby wypróbować nowy skill. To nie będzie proste. To będzie wymagało naprawdę niezwykle zgranej koordynacji ruchowej i może mi to nie wyjść, ale zrobię co w mojej mocy.
Będę fryzjerem ninja. Raz, dwa, kiedyś trenowałem sztuki walki, więc mogę wykorzystać swoje taijutsu. Okej, dobra. Nie ruszaj się, bo jeden niechciany ruch i wtedy mogę ci podciąć tętnicę na przykład, albo ci wydłubać oko. <laughs> To byłoby nieprzyjemne. Dobra. Cicho bądź. Ja się muszę skupić. No i proszę. Już się robi ładny grzybek. No. Dobra, to jeszcze ci te włosy jednak psiknę, bo masz je bardzo suche. Powiedz mi, w ogóle dbasz o swoje włosy? Ale to trzeba używać odżywek, olejów do włosów. Ja mam taki fajny olej do włosów. To może go ci wetrzemy we włosy, co? Bo masz suche te włosy jak bocianie gniazdo. Takie rozcapierzone, suche. Daj mi te włosisko. Rodzina cię nie pozna. Nie masz rodziny, oj, to przyjaciele cię nie poznają, a nie masz przyjaciół. To ja cię po prostu nie poznam, jak z tobą skończę. Zabrzmiało to dwuznacznie, ale będzie dobrze. Będziesz najpiękniejszym grzybkiem w całej okolicy. W całej tej miejskiej dziczy. Dobra, trochę jeszcze rozczeszemy te włoski, dobrze. Co to za dźwięk w tle? Och, tam robią na budowie znowu, remontują obok. Co za gnoje. Przestańcie, nie mogę się skupić. No.
Dobrze. Jak? A co taki jesteś? Jakiś taki zestresowany? Weź się nie stresuj. Zaufaj mi. Ja wiem, jak mówiłem, wychodzenie ze strefy komfortu jest bardzo, bardzo nieprzyjemne, stresujące, ale potem nie będziesz tego żałował. Teraz ci się wydaje. Teraz całe twoje jestestwo się po prostu wzbrania przed tym. Ej, nie, strefa komfortu, ja tu chcę zostać. To jest tak wygodnie, to jest tak przyjemnie, to jest tak komfortowo. Ale jak wyjdziesz z tej strefy komfortu, to po tym inicjalnym strachu i dyskomforcie nadejdzie relaks i twoja strefa komfortu się poszerzy. Więc zrelaksuj się i pozwól mi robić to, co robię, ok? Głęboki wdech. I wydech, wdech, wdech, wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech, wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech. Okej, dobra. Przechodzę do mojego taijutsu. Nożyczkowego, podwójnego taijutsu. Okej. Jesteś pięknym grzybem. Wyglądasz trochę jak Ralph Kamiński, ale lepiej, nawet jeszcze lepiej. To on, czy znaczy nie chcę go urażać, tak, bo Ralph Kamiński jest zajebistym artystą, jest pięknym mężczyzną. Ale po prostu takiego grzyba jak ja to nikt nie potrafi zrobić. Masz najpiękniejszego grzyba na całej ziemi. Piękny, równiutki. No nic, tylko po prostu arcydzieło. Arcydzieło sztuki fryzjerskiej. Dobrze, chciałbyś się jeszcze napić? Dobra, to otwórz buzię. Bo z tego lęku ci zaschło w gardle, prawda? Z tego stresu. Dobra, to teraz jeszcze na koniec spsikamy to lakierem i będziesz mógł iść do domu i pochwalić się swoje A, tak. I po prostu będziesz mógł iść dumny chodnikiem i czuć się jak main character w tym życiu.
Można się udusić od tego. A bo to nie jest lakier do włosów. To był spray na chwasty. Ale działa nawet lepiej niż lakier. No. Człowiek się uczy, uczy się całe życie. No to co? Super, prawda? No. No ja się bardzo cieszę, że ci się podoba, bo mi też się bardzo podoba. Dobrze, to co? To kończymy, prawda? No. Bardzo się cieszę, że mogłem ci zrobić fryzurkę. To był dla mnie zaszczyt. Fajnie, że jestem z ciebie dumny. Jestem z ciebie dumny, że wyszedłeś ze swojej strefy komfortu i zrobiliśmy coś innego. Więc powodzonka z nową fryzurą.